Dzień dobry, omówię teraz zadanie dynamiczna permutacja, które pojawiło się na jednym z naszych sparingów, chyba na czterdziestym pierwszym sparingu. W zadaniu tym trzeba było utrzymywać w sposób dynamiczny permutację zbioru od jeden do n i chcemy umieć wykonywać dwie operacje. Operację swap, czyli zamień dwa elementy tej, tej permutacji miejscami. No i chcielibyśmy też umieć policzyć wynik, jaki będzie, jeżeli z konkretnego elementu pójdę k kroków do przodu. Czyli to, to jest, powiedzmy, takie zapytanie query. Tak? Chcielibyśmy realizować potencjalnie nawet na przemian te operacje swap i query odpowiednio szybko. Tak? Czyli gdyby zrobić to tak całkowicie naiwnie, gdyby pamiętać po prostu tylko i wyłącznie, jaka jest permutacja pi, no to swap jest bardzo łatwy. Tak? Jak potrzebuję zrobić swap elementu x i y, to to wygląda jakoś tak, że mm, no po prostu zrób operację swap na pi x i pi y. Czyli w czasie stałym możemy wykonać swap. Problem jest jednak wtedy, że żeby zrobić query z tym, z tym parametrami k i i, to to wymaga pętli. Tak? To wymaga pętli, że e, mamy no ileś kroków, tak? Od jeden do k, musimy zrobić i podstaw pi od i. No i taka pętla jest dla nas nieakceptowalna. Tak? My chcemy, żeby dowolny typ operacji działał akceptowalnie szybko. Inne podejście, takie trochę odwrotne do tego, byłoby takie, że moglibyśmy pamiętać, gdzie byśmy z każdego elementu skoczyli o jeden krok, o dwa kroki, o cztery kroki, o osiem kroków i tak dalej. To jest taka tablica jump pointerów tak zwanych, czyli bym miał takie, taką tablicę, hmm, może J to, no dobra, nazwijmy I K, tak, ona by oznaczała jakby gdzie wylądujesz, jeśli wykonasz dwa do potęgi k tej kroków z elementu i. Gdyby mieć taką tablicę, to w zasadzie łatwo potrafimy policzyć te wysokie potęgi permutacji. Eee, jakiekolwiek tam minima też będziemy w stanie liczyć, bo też możemy utrzymywać sobie minimum na takim dużym skoku. To nie jest jakiś problem.
Jak policzyć taką tablicę jump pointerów, może powiedzmy? No, tablica J cokolwiek od zera to jest po prostu tablica pi, tak? Natomiast jak policzyć kolejny indeks? No, jak wygląda, co by się stało, jeżeli chcę skoczyć o dwa do potęgi k plus pierwszej kroków do przodu? No, każdy taki skok o dwa do potęgi k plus pierwszej to są dwa skoki o dwa do potęgi k tej. Czyli jak jest jakiś element i, to najpierw wykonuję pierwszy krok od elementu i do, do elementu j i k, czyli przeskoczyłem pierwsze dwa do potęgi k tej, następnie drugie dwa do potęgi k tej, to by było przeskakuję z tego elementu jeszcze przeskakuję kolejne dwa do potęgi k tej kroków. Tak? Czyli z grubsza mogę powiedzieć, że J i k plus jeden mogę uzyskać za pomocą takiego wzoru. Tak? No czyli skoro znam skoki co jeden, to znam skoki co dwa, skoro znam skoki co dwa, to znam skoki co cztery i tak dalej. Analogicznie mógłbym sobie utrzymywać właśnie taką tablicę, jakie jest minimum na kawałku, gdy wykonam powiedzmy szesnaście kroków. To mógłbym wiedzieć, że minimum z tych szesnastu kroków to by było minimum z tych pierwszych ośmiu i kolejnych ośmiu. Więc łatwo jestem w stanie policzyć no, cokolwiek, co potrzebuję na temat przeskakiwania o pewną liczbę kroków, która jest potęgą dwójki. Jeżeli nie jest to potęga dwójki, to mogę łatwo ją złożyć. Powiedzmy, jeżeli chcesz zrobić jedenaście kroków do przodu, to musisz pójść o osiem kroków do przodu, potem jeszcze dwa i potem jeszcze jeden. Czyli jak zapiszesz sobie tą liczbę w systemie dwójkowym, to tam, gdzie są jedynki, to właśnie te kroki chcesz wykonać, tak? No i to byłoby fajne, to byłoby bardzo fajne, jeśli chodzi o query, bo wtedy każde zapytanie realizowalibyśmy w czasie logarytmicznym, bardzo szybko. Problem w tym, że nie potrafimy zrobić tego w sposób dynamiczny. To znaczy, jeżeli zamieniamy dowolne dwa elementy tej tablicy pi, to nam się cała tablica jump pointerów potencjalnie bardzo radykalnie zmienia i nie jest łatwo obliczyć ją od nowa szybciej niż po prostu zaorać starą tablicę i stworzyć nową.
No więc mamy dwa takie skrajne rozwiązania. W jednym potrafimy szybko zrobić swap, w drugim potrafimy szybko zrobić query. No i pytanie, czy można jakoś spróbować połączyć te dwa rozwiązania w jakiś kompromisowy sposób, żeby połączyć zalety obu tych pomysłów. I okazuje się, że można to zrobić, jeżeli zrobimy taką uproszczoną tablicę jump pointerów. To znaczy nie mieć skoków co jeden, co dwa, co cztery i tak dalej, tylko mieć skok co jeden i co B. Będą tylko dwa typy skoków, tak? Czyli oryginalną permutację wiemy już, że się łatwo utrzymuje. No i trzeba będzie zarządzać tylko jednym poziomem tych jump pointerów O B. To zaraz się zastanowimy, jak to zrobić. No więc jak wygląda query? Ja może od razu zdradzę, że ten to B będzie dobrane jakoś tak, żeby to było rzędu pierwiastek z n. Będziemy chcieli tak zbalansować, tak? No więc pomysł jest taki, jeśli chcemy przeskoczyć z jakiegoś elementu o k kroków do przodu, no i coś tam zobaczyć o tej permutacji, czyli nie wiem, w jakim elemencie wylądujemy, albo jakie jest minimum na tym kawałku, no to co robimy? Najpierw robimy skoki co B, póki możemy, a potem, kiedy już jesteśmy za blisko, to robimy skoki co jeden. No to jest w miarę łatwe, tak? Dopóki k większe niż b, czy tam większe równe, zrób skok duży jump pointerem, tak? I, i zmniejsz k o b. A w przeciwnym przypadku już po prostu skacz co jeden, aż dojdziesz do końca. No więc query jest może nie tak szybkie, jak było wcześniej w tych jump pointerach różnych poziomów, ale niewiele wolniejsze. No ale w jaki sposób teraz zrobić swap? No więc co się dzieje? No teraz wykorzystamy to, że to nie jest byle jaki graf, tylko wykorzystamy to, że jest permutacja. Permutacja składa się z jakichś cykli. No i teraz co się dzieje? Powiedzmy, że zamieniamy jakieś dwa elementy x i y. No to co się dzieje po, po tej zamianie? No po tej zamianie z grubsza rozcinają się nam te cykle. Tak, czy powiedzmy zatracamy tą krawędź i zatracamy tą krawędź. No i pojawiają nam się nowe krawędzie, tak? Pojawia nam się mm, ta krawędź i pojawia nam się ta krawędź. Czyli z grubsza możemy myśleć sobie tak, że swap to jest po prostu wywal dwie krawędzie w tym grafie i dodaj dwie krawędzie do tego grafu. I w zasadzie to jest cały swap. No i teraz zastanówmy się, czy potrafimy, czyli potrafimy łatwo podmienić tablicę pi. Nie wiem, potrafilibyśmy też łatwo podmienić tablicę pi do minus pierwszej, czyli takich skoków cofających o jeden.
Znaczy, potrafimy łatwo podmienić tablicę skoków co B? No twierdzę, że tak. No bo powiedzmy, że te cykle dwa, które narysowałem, te czarne, że one są bardzo długie, powiedzmy. No to zastanówmy się, kto tylko gdzieś będzie inaczej skakał niż wcześniej. Tylko i wyłącznie ten kawałek cyklu o długości B będzie przeskakiwał jakoś inaczej do potencjalnie do jakichś tych elementów się dostanie. No i analogicznie tylko i wyłącznie ten kawałek cyklu o długości B będzie skakał jakoś inaczej i dostanie się jakoś do tych elementów tego drugiego cyklu. Więc twierdzę, że cała zabawa, którą musimy zrobić, będzie rozmiarowo rzędu B. B elementów będzie, rzędu B elementów będzie musiało gdzieś indziej przeskoczyć niż wcześniej przeskakiwało i jesteśmy w stanie wyznaczyć, no, jak to będzie wyglądać, po prostu przesuwając się, chodząc po tym cyklu w czasie proporcjonalnym do B. Tak więc co potrzebujemy? Potrzebujemy wyznaczyć, jeżeli zamieniamy ten element x z y, to potrzebujemy umieć wyznaczyć, no jakoś cofnąć się do tych elementów, których dotyczy ta zmiana. Tych elementów, których musimy w tablicy jump pointerów coś poprawić, tak? Jak się cofnąć? No musimy mieć permutację odwrotną, no, którą w miarę łatwo utrzymać. Czyli potrafimy się cofnąć, nawet tak naiwnie cofnąć się o b kroków od x, cofnąć o b kroków od y. No i potem chodzimy takim okienkiem, tak? Chodzimy sobie, jak już mamy ten rozcięty, może na żółto zaznaczę, bo tak zaznaczę, bo tak zaznaczałem. Tak, to utrzymuję sobie teraz takie, e, sorry, dalej jest ta czarna część już po zamianie. To utrzymuję sobie takie okienko o rozpiętości B, którym się przesuwam, tak? Że ten element pójdzie tutaj, ten element tutaj i tak dalej, tak? Czyli za każdym razem mam rozpiętość tego okienka równą B. No i w czasie B proporcjonalnie jestem w stanie wyznaczyć tą tablicę skoków o B do przodu, tak? Jestem w stanie tę tablicę skoków zrobić. No właśnie, no i też minimum czy maksimum, jak potrzebujemy wyznaczyć na fragmencie permutacji przeskakując, tak? No to jak to, jak to teraz to zaktualizować, tak? Bo za każdym, w zadaniu trzeba było nie tylko wiedzieć, ile wynosi pi do k tej potęgi, ale ile wynosi maksimum z tych wszystkich potęg od jeden do k od elementu i.
No więc co musimy wiedzieć? Musimy umieć też dla takiego dużego skoku policzyć, jakie jest tam maksimum czy minimum, nie pamiętam w tym zadaniu jak było, ale musimy policzyć e, maksimum powiedzmy na tym, na tym okienku, które się przesuwa. No więc opcja, jak policzyć to maksimum, to jest taka: albo rozpinamy na tym cyklu jakieś drzewo przedziałowe. No i to jest nie za fajne, ponieważ to daje nam dodatkowy logarytmiczny czynnik złożoności, którego nie chcemy, bo już, już mamy i tak pierwiastkowy algorytm, więc nie chcemy, żeby czas był proporcjonalny do bruta. Inna opcja to jest rzeczywiście zauważyć, że to jest okienko, które się przesuwa, no więc możemy użyć struktury minimum czy tam maksimum okien- w okienku, to jest takie w miarę standardowe. A, czyli przechowujemy sobie kandydatów na takim D Q, dochodzi nam nowy kandydat, usuwa się kandydat, tak? Czyli utrzymujemy, kto jeszcze ma szansę stać się tym maksimum. No i wtedy czas zamortyzowany jest stały na wyciągnięcie tego maksimum z okienka. I jeszcze inna opcja jest taka, że my wiemy, że to są rozcięte cykle, że to nie jest byle co, tak? Więc możemy policzyć sobie, ilekroć będziemy potrzebowali, może jeszcze zrobię jeszcze jeden rysunek, żeby to zobrazować. Mamy te dwa cykle, mamy tę żółtą część przed zmianą, tutaj żółtą część przed zmianą, tu gdzieś są te miejsca, które się przepinają gdzieś indziej. No i tu jest ta nowa część cyklu, która będzie posłuży dla kogo innego. No i teraz tak, co możemy policzyć? Możemy policzyć maksima sufiksowe tej części i możemy policzyć maksima prefiksowe tej części. No i teraz powiedzmy, chcemy wiedzieć, jakie będzie maksimum dla tego elementu, który zaznaczyłem, no to potrzebujemy wytrzasnąć maksimum tej części no oraz odpowiedniego fragmentu tej części do tego miejsca. No to łatwo zauważyć, że to jest to maksimum sufiksowe albo to maksimum prefiksowe. Czyli wystarczy wziąć maksimum z tych dwóch maksimów, no i mamy sklejone tą część w czasie stałym, czyli nawet żadnej mądrej struktury danych nie potrzeba, nie potrzeba robić, tak? No i teraz biorąc pod uwagę to, że to jest taki algorytm, no wiadomo, w czasie pierwiastkowym, no to dobrze jest zadbać, żeby to dopchnąć kolanem, żeby złożoność e, ta pesymistyczna no nie była aż tak ujawniona, to znaczy chcemy dobrać ten parametr b No, w zależności od jakby jak to naprawdę działa, czyli możemy sobie przygotować jakiś test, który rzeczywiście tam będzie miał e, maksymalne dane, może jeden jakiś duży cykl albo kilka jakichś małych cykli. E, no i w zależności e, jak to się będzie spisywało, to znaczy możemy rzeczywiście uruchomić program, zobaczyć, nie wiem, dla b równego sto jak to działa, dla b równego dwieście jak to działa, dla b równego pięćset jak to działa. No i dobrać tą wartość parametru b w okolicach pierwiastka z n, żeby ten czas był najlepszy możliwy, tak? No i w zasadzie, a w zasadzie to tyle. Tam limity nie były chyba jakoś bardzo restrykcyjne, więc można było sobie na dużo pozwolić, ale jednak bez loga. Tylko sam pierwiastek wchodzi. To zadanie da się też zrobić inaczej, szybciej, ale wymaga to użycia bardziej skomplikowanych struktur danych, o których nie chcę teraz mówić. No ale generalnie, jeżeli już widzicie, że to są jakieś takie cykle, które się sklejają, no to, to pewnie wiecie, że pewnie istnieją takie struktury danych, które pozwalają zarządzać no, drzewami co najmniej pod operacjami link i cut. Więc to się daje, to się daje też zrealizować na tych strukturach, nawet jeżeli to są cykle, jeśli te cykle jakoś mądrze rozciąć. No ale tak jak mówię, to, to jest trochę armata, jeśli chodzi o zastosowanie do tego zadania. No i byłoby trochę szybsze, ale no nie jakoś bardzo szybsze. Dziękuję za uwagę i życzę Wam powodzenia w dobiciu tego zadania.